Znakomity dwutalar Księstwa Warszawskiego. Proszę Państwa, rzadkością są bilety Księstwa Warszawskiego w takim stanie. Banknot jest w pełni naturalny, nieczyszczony, a tą naturalność najlepiej rozpoznać po wyglądzie faktury papieru, przetłoczeniach i pieczęci i druku. Zobaczmy najpierw, jak wyglądają pieczęcie. Wspaniale odciśnięta sucha pieczęć z lewej strony. Doskonała z prawej. Jest w pełni naturalna, taka charakterystycznie chropowata faktura papieru. Lekkie ugięcia, ale bardzo takie łagodne, bez złamań czy przetarć. Zobaczmy w świetle równoległym, jak to wygląda. Tutaj się rysuje wklęsłość lekkiego ugięcia. Ugięcie jedno centralne, dwa lżejsze pobocznie. Troszkę drobnych zagniotek. Zobaczmy teraz od strony rewersu. I patrząc w stronę odwrotnej, widać, jak ten banknot ma pięknie widoczne wypukłości druku, czyli taki przeciśnięty druk z awersu na rewers. Przy żadnej konserwacji nie są w stanie tego zachować konserwatorzy. Czyli o ile są w stanie zachować pieczęć, która będzie również wypukła z drugiej strony, to już wypukłości druku znikną, a tutaj te wypukłości druku są znakomicie widoczne po drugiej stronie. Proszę Państwa, na dodatek podpis z nie najpospolitszych, jeżeli chodzi o dwutalarówkę w pięknym stanie, gdyż akurat w przypadku tego banknotu znane są na rynku egzemplarze z podpisem Jaraczewski, które są piękne. Tutaj Sobolewski w naprawdę cudownej kondycji. Na obecne czasy, szczególnie gdy rynek kolekcjonerski tak mocno się rozwinął, no niebywały rarytas. Bilet Księstwa Warszawskiego, dwutalarowy, w takim stanie zachowania. Zdecydowanie, zdecydowanie polecamy.